Jesteśmy? Darek? Muszę zobaczyć to sobie na własne oczy. No już można zaczynać, tak? Pragnę gorąco powitać na dzisiejszej 21. sesji już Rady Gminy Sośnie. Przebiega ona, jak widać, w szczególnych warunkach. Informuję, że zastosowaliśmy system hybrydowy w związku z tą pandemią koronawirusa. I tak na sali jest 8 radnych, a zdalnie w sesji uczestniczy 7 radnych. 7 radnych, właściwie 6, bo jeden radny jest nieobecny, tak? No właśnie. Także 6 radnych uczestniczy, w sumie w sesji uczestniczy 14 radnych. Witam serdecznie na dzisiejszej sesji pana wójta gminy Sośnie, Stanisława Budzika. Witam serdecznie koleżanki i kolegów radnych. Witam też pana zastępcę wójta, o którym bym niedługo tu zapomniał. Dzisiaj jest w podwójnej roli, jako że jest odpowiedzialny za techniczne sprawy związane z realizacją naszej sesji. To też się staje na głowie, żeby to wszystko dzisiaj zadziałało. Przepraszamy za drobne spóźnienie, nie nasza to wina, po prostu problemy techniczne z portalem YouTube. Mam nadzieję, że już nie będzie teraz żadnych innych problemów i nasza sesja przebiegnie sprawnie. Otwieram więc w dniu dzisiejszym 21. sesję Rady Gminy Sośnie. Wypróbowaliśmy już, ale chyba musimy powtórzyć kworum na dzisiejszej sesji, tak? Proszę obsługę o włączenie sprawdzenia kworum, a kolegów radnych o wduszenie stosownego przycisku. Nie mi się tu nie pojawiło. No ja nie mam w ogóle portalu do głosowania.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Tam występują pewne problemy. Pamiętajcie, że z lewej strony mamy komunikaty konieczne. No i teraz wszystko zadziałało. Obecnych 13, tak jak powiedziałem, jeden nieobecny. Przystępuję do dalszego procedowania sesją. Przedstawiam porządek obrad. Punkt pierwszy otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, co niniejszym uczyniłem. Na sesji uczestniczy 13 radnych, a więc sesja może podejmować wszelkie uchwały. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z numer 20 przez D 2020 sesji odbytej w dniu 28 września 2020 roku. Następny punkt: sprawozdanie wójta gminy Sośnie z działalności w okresie międzysesyjnym, sprawozdanie przewodniczącego Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym oraz podjęcie uchwał w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości, w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ustalenie stawki tej opłaty oraz ustalenie stawki opłaty za pojemnik lub worek. Następna uchwała w sprawie likwidacji trzech filii bibliotecznych Gminnego Ośrodka Kultury i Gminnej Biblioteki Publicznej w Sośniach, zlokalizowanych w Granowcu, w Cieszynie i w Chojniku oraz zmiany statutu Gminnego Ośrodka Kultury i Gminnej Biblioteki Publicznej w Sośniach. Punkt siódmy. Interpelacje, zapytania radnych. Punkt ósmy. Wolne głosy i wnioski. W dziewiątym punkcie następuje zakończenie obrad. Czy ktoś z koleżanek i kolegów radnych wnosi jakieś poprawki do porządku dzisiejszej sesji? Nie widzę. W takim razie, kto jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej 20. sesji Rady Gminy Sośnie odbytej w dniu 28 września, bez jego odczytywania, proszę przycisnąć stosowny przycisk. Za, przeciw, wstrzymać się. Tak. Teraz czy tu mi podpowiadają, tak to jest to nie wynikło. Kto jest za przyjęciem przedstawionego przeze mnie porządku obrad w tej formie, w jakiej go przedstawiłem? Proszę o przygotowanie głosowania.
Jest jedna osoba. Pan Mielcarek. Pan Mielcarek. Aha, Duszyński, no tak, tak. A pan Mielcarek jakimś innym kolorem? Aha, przez przypadek chyba. Ale tam prosiłem, żeby ten mieć zapasowy tablet i to do czego trzeba, panie wójcie, doprowadzić. Bo co sesja jakiś tam tablet nawala. Dobrze, w takim razie nie będziemy przedłużać sesji. Oczywiście większością głosów zatwierdziliśmy porządek obrad. Nie no, jeden brak jednego głosu jest. Tak, brak jednego głosu. Przyjęliśmy proponowany przeze mnie porządek obrad. Panie wójcie, proszę o przedstawienie pana działalności w okresie międzysesyjnym.
Witam
To głosowaliśmy.
Dzisiejszych radnych na nietypowej sesji, bo zdalnie. Muszę Państwu powiedzieć, że ostatnia sesja miała miejsce 28 września i w międzyczasie praktycznie były podpisywane, Szanowni Państwo, umowy wykonawcze, które po przetargach. I tak, 8 października podpisał pan zapart na drogę w Granówce i w Kocinie. 12 października gościłem tutaj pana Andrzeja Kowickiego z Rzeszowa, który podpisał drogę na ulicę Okrężną. A 14 października był Dzień Edukacji. Wtedy były spotkania z paniami dyrektorkami i złożone zostały życzenia z okazji Święta Edukacji Państwowej. 16 października została podpisana umowa na budowę oświetlenia w miejscowości Sośnie, ulica Kościelna, Wielkopolska i Maria, firma Elektroinstal. 27 października podpisany został akt notarialny w Ostrowie Wielkopolskim dotyczący nabycia nieruchomości od pana Lesława Zimniaka. Jest to część drogi ulicy Łąkowej, która była we własności pana Zimniaka.
Akt notarialny podpisano i przekazano z tego tytułu kwotę 500 zł na rzecz właściciela tej nieruchomości. 28 października odbyła się komisja. Jak Państwo wiecie, dotyczyła najważniejszych spraw podatkowych, czyli od nieruchomości oraz odnośnie śmieci. To, co wszystko ustaliliśmy, myślę, że dzisiaj na tej komisji zostanie potwierdzone. To ja tyle ze swojej strony i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Jak koledzy radni widzą, mimo tej trudnej sytuacji, aktywność wójta może tu imponować. Ja mam taką prośbę, ponieważ są pewne problemy z tym systemem i z tym, że radni są zdalnie. System odnotował głosowania za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji odbytej w dniu 28 września. Proszę więc ponownie przeprowadzimy głosowanie. Trzeba chwilę czekać. Proszę bardzo. Kto jest za? Kto jest przeciw? Bardzo słabo to działa. Oczywiście jeszcze trzech radnych. Panie Adamie, proszę stuknąć albo co? Pan Grobelny. Pan Grobelny jeszcze. No musimy chwilę czekać, bo jak widzicie, są opóźnienia. Tak, tak. Proszę Państwa, a więc udało się przeprowadzić to głosowanie z małymi problemami. 14 radnych jest za przyjęciem protokołu, nikt się nie wstrzymał, nie było żadnej awarii w głosowaniu. Dziękuję wszystkim. Protokół został przyjęty. Teraz przejdziemy do sprawozdania, realizując w ten sposób kolejny punkt dzisiejszej 21. sesji Rady Gminy Sośnie. Z oczywistych powodów moja aktywność musiała się zmniejszyć w stosunku do poprzednich okresów. Że ostatnia sesja była 28 września, więc nie upłynęło aż tyle czasu. W tym czasie pracowałem nad uchwałami na dzisiejszą sesję, nad zwołaniem komisji i wszystkimi sprawami związanymi z funkcjonowaniem Rady Gminy Sośnie. Szereg ze spraw było konsultowanych z wójtem, tak żeby sprawy, które władze gminy, Rada Gminy realizowane muszą być, były rzeczywiście realizowane z korzyścią dla społeczeństwa. Po tym części wstępnej niejako przechodzimy do podjęcia uchwał w sprawie. I tak, proszę Państwa, Rady Gminy Sośnie. To jest uchwała numer 21 łamane przez 182 łamane przez 2020 z dnia 30 października w sprawie określenia stawek podatku od nieruchomości. Ta podatki, propozycje podatków były bardzo starannie omówione. Przeprowadziliśmy spotkanie Komisji Rady Gminy Sośnie z zachowaniem wszelkich reżimów. No i Państwo się mieli okazję wypowiedzieć. Nawet żeśmy troszeczkę zmarzli, może niektórzy nawet byli źli, że tak to długo trwały te konsultacje. No ale starannie chcieliśmy je przeprowadzić. I myślę, że były starannie przeprowadzone. Panie wójcie, czy pan coś chce dodać do tych ustaw podatkowych?
No
Coś ogólnego tylko.
posiedzenie komisji, które miało miejsce 28, żeby nie było niedomówień, tamten jeden grosz to był problemem w stosunku do innych gmin, został obniżony, czyli nie jest tam stawka, która była zaproponowana, a jest stawka zmniejszona o jeden. Właściwie pozostałe sprawy zostały omówione szczegółowo. Wydaje mi się, że te stawki, które są zaproponowane, to są stawki, które odzwierciedlają wszystkie ościenne nasze tutaj gminy, poza Sieroszewicami, którym powiedzieliśmy, że one odbiegają od iluś lat, nie znam przyczyn, nie chcę na ten temat wypowiadać na wszystkie, ale jeżeli chodzi o Odolanów, jeżeli chodzi o Sośnie, Raszków, Ostrów, Przygocice, to te stawki nasze są stosunkowo nawet niższe niż te, które zaproponowały ościenne gminy, a będą w jakiś sposób zracjonalizowane z uwagi na sytuację, jaką mamy. Ja bym prosił radnych o przegłosowanie tej uchwały.
Dziękuję, panie wójcie. Chcę nawiązać do wczorajszego spotkania, bo decyzje dotyczące podatków nigdy nie są dla radnych miłe, my to rozumiemy, ale powołuję się na to, co jeden z radnych powiedział wczoraj. Proszę Państwa, nawet na pogrzeb, na wszystko potrzebne są pieniądze. Jak Państwo żądają od gminy inwestycji, to te pieniążki na inwestycje skądś wziąć trzeba. Trzeba tylko wypośrodkować, żeby te podatki nie rosły nadmiernie, ale bez podatków, bez pieniędzy waszych oczekiwań nie da się realizować. Chyba że zrezygnujecie w swoich wioskach z jakichś inwestycji, no to wtedy możemy oszczędzić. Nikt nie zadeklarował takiej rezygnacji. Także proszę Państwa o przegłosowanie. Mieliśmy dosyć dużo czasu na przemyślenie. Obsługa, proszę przygotować głosowanie i przyciskam przycisk. Za, przeciw lub wstrzymuję się od głosu. Proszę bardzo.
Pan Grobelny. Dobrze, dobrze. Po prostu mamy już ten wynik głosowania, on się nie zmieni. Proszę Państwa, 11 radnych było za przyjęciem przedstawionej przeze mnie uchwały, dwóch radnych przeciw, jeden głos to był głos wstrzymujący się, tak więc uchwała przeszła większością głosów. Dziękuję radnym za głosowanie. I przechodzimy do uchwały numer 183 łamane przez 2020 Rady Gminy Sośnie z dnia 30 października 2020 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ustalenie stawki tej opłaty oraz ustalenie stawki opłaty za pojemnik lub worek. Ta uchwała też wzbudziła gorącą dyskusję. Nie będziemy nawiązywać do tej dyskusji, bo każdy mógł się wczoraj wypowiedzieć, a dzisiaj ze względu na szczególne warunki i braku zgłoszeń do dyskusji, bo się pytałem o takie zgłoszenia, proponuję uchwałę poddać pod głosowanie. Może pan wójt jeszcze w kilku słowach dopiero powie, żeby do społeczeństwa dotarło, jak tam z tymi śmieciami. Panie wójcie, o tej uchwale ogólnie. To, co pan powiedział na komisji, to były słuszne uwagi. Proszę o powtórzenie niektórych przynajmniej.
Jeżeli chodzi o śmieci, to sytuacja jest naprawdę trudna. Ja do dzisiaj walczę, żeby nawet te śmieci, które tu zostały odebrane z naszego terenu, były dostarczone do Regionalnego Zakładu Zagospodarowania. Nie mówiąc o tym, że cena tych śmieci w ciągu roku cały czas rośnie. No, to szaleństwo musi się kiedyś skończyć. Ja myślę, że ta stawka zaproponowana 22 i 20, jeżeli nie oddaje biomasy, to jest stawka, która tu z ościennych gmin jest tak stawką najniższą. Nie ma na terenie. Prawdopodobnie w innych rejonach może znajdziemy Państwo, ale to nie jest tak, że to jest stawka wyrafinowana czy bardzo wysoka. Ona w moim przekonaniu jest stawką na obecne warunki, jakie dysponuje gmina i jakie ma możliwości finansowania. My tak dokładamy niejednokrotnie z budżetu do śmieci, a Państwo wiecie, że to jest niezgodne z przepisami, bo powinno się to bilansować. Ale jest taka sytuacja, jaka jest. Nasza stawka jest, mówię jeszcze raz, powtarzam, 22. Te domy, które są jednorodzinne, mogą złożyć i mają wtedy 20. I tyle, co ja mam na ten temat do powiedzenia. Nie jest to jakiś tam podniesienie do nie wiadomo ile, bo ja znam sąsiednie gminy, ile mają i jeżeli Odolanów ma, nie wiem, 26 czy 28, nie chcę się mylić, ale to jest sąsiednia gmina i ona też nie zrobiła złośliwie, tylko takie warunki wynikają z tego, że z wyliczeń. Musicie Państwo zrozumieć, że podwyżka nigdy nie jest środkiem najważniejszym, ale stabilizującą gospodarkę finansową gminy, bo jeżeli gmina będzie dokładać do śmieci, no to zobaczcie Państwo, to są olbrzymie pieniądze, bo to jest około 120 tysięcy wyjdzie mi od stycznia na śmieci miesięcznie. I to można sobie w prosty sposób liczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Mam nadzieję, że państwo rozumieją, ci, którzy nas słuchają, oglądają, że Rada Gminy czy wójt nie mają zbytniego wpływu na wysokość stawek śmieci. My staramy się, żeby były jak najniższe, a raczej w gestii państwa są pewne możliwości, bo ze względu właśnie na tego koronawirusa przeprowadziliście państwo szeregi remontów w swoich domach i góra śmieci przez to tak wzrosła w gminie, że doprawdy na tym naszym szoku, jak człowiek popatrzy, to jest niewiarygodne, ile nasi mieszkańcy śmieci wyrzucili, ale skoro podnosi to komfort, w jakim żyjecie, no to gmina musi się z tym liczyć. No i tu nic nie zrobimy innego. Tak już być musi. Mam nadzieję, że wszyscy radni to przemyśleli. Autorytet, pamiętajcie, nie budujemy tym, jak bardzo się naszym wyborcom będziemy przychlebiać, tylko tym, w jaki sposób będziemy gminą zarządzać. Tak więc apeluję o rozsądek. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem niniejszej uchwały? Proszę o włączenie stosownego przycisku. Kto się wstrzymał, bądź kto jest przeciw. Jeden głos jeszcze nie zadziałał, pana Grobelnego. No w takim razie proszę wyświetlić. Proszę Państwa, w jednym wypadku głosowanie nie zadziałało, także ten głos nie został oddany, a za głosujących następujący wynik mamy. Za uchwałą wypowiedziało się 9 radnych, wstrzymało się 4 radnych, jeden brak głosu i jeden nieobecny.
No tak, no ale nie możemy w nieskończoność czekać. No to jeszcze poczekajmy chwilę w takim razie. Ten wynik, który podałem, jest zgodny z rzeczywistością, także poczekamy jeszcze, co zrobi pan Grobelny. Tylko w tym wypadku pozostaje wątpliwość. Drodzy Państwo, którzy nas obserwujecie, pan Grobelny również zagłosował. Zagłosowało 9 radnych, wstrzymało się 5 radnych, tak więc uchwała przeszła większością głosów. Nikt z radnych nie zagłosował przeciwko. Ja tu chcę powiedzieć komunikat taki dla niezorientowanych, że tam gdzie następują te problemy techniczne poprzez zdalne łącze, to jeszcze łączymy się telefonicznie z tymi radnymi, także wszystko jest pod kontrolą. Dziękuję bardzo za głosowanie. Przechodzimy do trzeciej uchwały. Ta uchwała już była raz procedowana, teraz jeszcze jest problem zmiany statutu Gminnego Ośrodka Kultury i Gminnej Biblioteki Publicznej w Sośniach. Uchwała od dawna jest już w systemie e-sesja, także wszyscy radni się zapoznali i to jest sprawa wielokrotnie już omawiana. Pozostaje biblioteka tylko w Sośniach. Zlikwidowane zostały lokalne oddziały. Pani dyrektor biblioteki deklaruje, że jeżeli będą takie potrzeby, szczególnie osób starszych, pracownica biblioteki dotrze do każdej z miejscowości i po prostu, tak jak to się dzieje w wielu krajach zachodnich, będzie mobilny punkt wypożyczania książek. Także nie ograniczamy czytelnictwa, nie cofamy się w rozwoju, tylko dostosujemy do potrzeb i do wyzwań czasu. Mam nadzieję, że ta świadomość do wszystkich dotarła. Tak więc proszę o głosowanie, ale nie wiem jeszcze, czy tutaj szczegółowo przedstawiłem. Uchwała numer 21 łamane przez 184 łamane przez 2020 Rady Gminy Sośnie 20 października 2020 roku w sprawie likwidacji trzech filii bibliotecznych Gminnego Ośrodka Kultury, Gminnej Biblioteki Publicznej w Sośniach, zlokalizowanych w Granowcu, w Cieszynie i w Chojniku oraz zmiany statutu Gminnego Ośrodka Kultury i Gminnej Biblioteki Publicznej w Sośniach. Skoro wszystko jest jasne, to przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę wdusić odpowiedni przycisk. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Proszę Państwa, musimy znowu chwilę poczekać. No tak już działa. Tak. Tym razem poszło zupełnie sprawnie. Wszyscy radni opowiedzieli się za przyjęciem niniejszej uchwały. Za głosowanie serdecznie dziękuję i stwierdzam, że uchwała została jednogłośnie przegłosowana. Następnym punktem naszej sesji, po tej serii uchwał, nie było ich zbyt wiele, ale też chodzi o to, żeby nie przedłużać niepotrzebnie czasu sesji Rady Gminy, zapytuję radnych, czy są jakieś interpelacje bądź zapytania. Czy radni mają jakieś wnioski co do różnych inwestycji gminnych. Pytałem radnych zdalnie, nie mają żadnych uwag na dzisiejszą sesję. Państwa to obserwuję, też widzę, że żadnych uwag, żadnych wniosków, interpelacji czy zapytań Państwo nie wnoszą. Także uważam, iż program Rady został wyczerpany i zamykam trochę w smutnym nastroju, bo takie mamy czasy, dzisiejszą 21. sesję Rady Gminy. Wszystkim dziękuję za przybycie. Doceniam staranie naszej obsługi. Tym razem panowie stanęli na głowie, żeby te urządzenia nam zadziałały. No i trzeba im oddać sprawiedliwość, oprócz drobnych pomyłek, czy tam niesprawności, nie zawsze zależnych od nich. Wszystko działało zupełnie nieźle. Za to wam serdecznie dziękuję. Wójcie, takich ludzi, jakich pan tutaj ma w gminie, że to wszystko ogarnęli. I miejmy nadzieję, drodzy radni, do następnej sesji. Zamykam dzisiejszą 21. sesję Rady Gminy Sośnie. Dziękuję bardzo za przybycie.